Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i witajcie w kolejnej części z gry Heroes of Might and Magic pięć i kontynuujemy kampanię, w której to skończyliśmy na mm, zaatakom, mieliśmy zaatakować em, wrogiego bohatera zielonego, także wczytujemy sobie e, naszą kampanię. Mam nadzieję, że zapisałem gdzieś tam w dobrym miejscu. Ok, wczytujemy. Mam nadzieję, że to jest ten zapis, który po prostu chcę zobaczyć. Misja trzecia, podbój. Tam zapisałem chyba przy już tak jak skończyłem nagrywać. Mam nadzieję, że się wszystko tam dobrze zapisało. Tak, jest wszystko w porządku. <clears throat> Także zobaczymy sobie jeszcze raz, co on tutaj ma. Sfora, ym, dwa, dwa razy sfora, tutaj wielkich łowczych, kilka entów, kilka wielkich druidów, wiele tancerzy ostrzy i wiele ym, rusałek. Ja tutaj z jakąś też armią potężną nie idę, a tutaj w tej kampanii liczy się szczególnie czas, także przejdę sobie tutaj do trybu wolnej walki i atakujemy dziada. No, oczywiście czas jeszcze nam zdąży pewnie spieprzyć, ale spokojnie, mamy tutaj ekspercką logistykę, tutaj nam przejął kopalnię złota, także myślę, że nam się uda go trafić. O, jednak się nie uda, ale tutaj będzie zablokowany, mam nadzieję, że nie dojdzie do mnie do miasta. Przynajmniej mam taką cichą nadzieję. Aj, było blisko, było blisko. Gdyby chciał, doszedłby spokojnie do miasta, ale nie z nami takie rzeczy, także zaraz tutaj go musimy podbić. Szybki tryb taktyczny, od razu przechodzimy do mm, przemieszczenia tutaj wielkich y, łowczych, y, wielkich druidów, czy tak on się nazywa? Tak? Wielki łowczy, okej, dobrze, myślałem, że spieprzyłem nazwę. Sukubusy mogą stać gdzieś koło Enta, tancerze ostrzy tutaj przy druidzie, rusałki tak i tak pofruną, to w zasadzie ten tu może stać tutaj. Okej, myślę, że takie ustawienie będzie najlepsze. Dobra, rusałki już zaczynają tu z atakiem idą, sześćdziesiąt cztery. Tancerze ostrzy mamy, nie, na spokojnie, na spokojnie, sześć do dziewięciu z kontrą, ale nie mogę tak go... W zasadzie mogę dać mu czas. Tutaj oczywiście nie ma tej opcji, także przycisk W. Musimy zaczekać i słabe morale przy tym. cztery ma dzikie N, nie, to jest end. Aha, dziki end to jest w tam trzecia przemiana, ale to już nieważne. No i dwadzieścia trzy niby jest kontra, ale no bez kontry będzie oczywiście.
Mm, teraz tak, Wielki Łowczy, dwadzieścia pięć, sześć do dziewięć, no przyda nam się, ale zobaczmy tutaj czary jak tutaj. sześć, dziewięć, czternaście oczywiście, że lepiej tutaj czar użyć. Sukubusy, trzy, dziewięć, strzelamy. Ze szczęściem, jedenaście, wyeliminowaliśmy tutaj wszystkich. dwadzieścia do dwudziestu sześciu, a szczególnie, że prosta strzała i stoi blisko. Także tutaj szybka wygrana. Mm, magiczna strzała osiemdziesiąt osiem, a ze zwykłego strzału mam dwieście dziewięć, tutaj dwóch, trzech. Także zaraz na... Nie, nie, na tego Enta tutaj będę naparzał. Mam nadzieję, że jak najmniej strat tutaj. Jeszcze tutaj balista uderza. Ten tutaj w kogo? Enta? O, dobrze, że Wenta uderza sto sześćdziesiąt. piętnaście życia mu zostało, także tutaj trzeba się pilnować teraz. No, ruch miały rusałki, także możemy, nie wiem, jakiś tam, powiedzmy, rój os, jakieś tam osłabienie tego Enta, żeby nie podchodzić. Dobra, Ent tutaj podszedł, tutaj możemy atakować, ale mamy mm, bez, oczywiście, bez kontry. Znaczy z kontrą jest, znaczy nie, bez kontry było, ale nie chcemy, żeby tutaj um, nic tam nie było, żadna i nie. Szansa obrażenia dwadzieścia trzy, także możemy sobie na razie zrobić rój os za trzydzieści. <clears throat> trzydzieści punktów obrażeń. A, jednak jest kontra, coś mi się tam pokićkało. Oj, słabe morale, bardzo słabe. Oj, trafił, no nic. Tutaj możemy zrobić oczywiście bramę, ale tego na razie nie chcemy. Musimy tutaj zablokować jakoś tego Enta, żeby on tutaj nam nie doszedł. Żeby on jakoś stracił. Ojej. Dobra, w rusałki, także może być... Boże, jak ja mam słabe morale. Na poziomie zero. zero do jeden, także tutaj też oczywiście muszę zaczekać. Szansa na zabicie jednego, szansa na zabicie dwóch. Nie no, tutaj muszę tego jednego zlikwidować. Dobra, bohater raczej Wenta tutaj będzie naparzał. Oczywiście jeden end już stracony. Jednorożce się tam jakoś trzymają, szansę na zabicie jednego, ale tutaj raczej oczywiście też zaczekam. Szansa na zabicie jednego, dwóch do trzech. Nie, tutaj wolę Wenta, prosta strzała jest. siedemdziesiąt pięć punktów obrażeń i tutaj Wielki Łowczy dokończa sprawę. Ent już jest tutaj zabity, także możemy sobie już śmiało podchodzić. Chociaż nie wiem, czy to też taki dobry pomysł.
Szansa na zabicie zero do jeden. Dobra, no nic. Udało się jednak trzech. <laughs> Nic, straty myślę, że nie są jakieś wielkie. dwadzieścia siedem cztery, no dwa enty, no ale jest ok w miarę. Dam teraz trochę w obronę, bo patrzyłem, że moje... No zobaczcie, atrybuty ataku mam na dwanaście, obrona dwa, także przyda się tutaj teraz obrona. No nic, musimy teraz uzupełnić nieco wojsko. Jakiś mały lak. Mm-hmm. Zobaczmy, co tu mamy. Kapitol tutaj pięć i pięć. Byśmy musieli ogarnąć skądś rtęć. Albo byśmy musieli ogarnąć... Chyba że, nie wiem, na tyle to jeszcze zdążymy, żeby... Tą, nie, ta siarka tutaj jest. Oczywiście tą kopalnię sobie odbijemy. Nie wiem, jakiś tutaj... O, tu jest jakiś niepilnowany surowiec kryształu, także zgarniemy sobie go. Może uda nam się te smoki jeszcze zdobyć. O, idzie kolejny tutaj bohater, tym razem Inferno. Mam nadzieję, że nie jest jakiś specjalnie mocny. Nie, tutaj na spokojnie, nie trzeba się bać. Dobra, zgarniemy sobie tutaj surowce, jeszcze tutaj rusałki. A dobra, niech już będzie ta wolna walka. Możemy sobie tak o pobawić się z tą rusałką. O, dwa sukubusy. dwadzieścia pięć tutaj rusałek na stracie. Tutaj damy czas. O Jezu, znowu to słabe morale. pięć do dziesięciu, sukubus. Jednak dziewiętnaście. Tancerze tutaj czekamy. osiem, a z tym piętnaście, także tutaj lepiej czarem. A mi się podoba, jak oni rzucają te czary, szczególnie, szczególnie ci bohaterowie z lochu. osiemnaście i siedemnaście, bardzo ładny atak. Aż wywaliło trochę kolejkę rusałce. Dobra, przechodzi do... A, czar odparty, zawodzi czar. sześć jedenaście. Czy uda się zabić? Ze szczęściem, dziewiętnaście jednak. Dobra, dajemy czas. Drzewiec też czeka. Ja zawsze end drzewiec, no wiadomo o co chodzi, no już tu nie trzeba mnie poprawiać. No, dwa sukubusy. Dobra, zamienię sobie już tylko na szybką walkę. Jak widzicie, dajemy sobie radę bezproblemowo. Powracamy do gry i zgarniamy artefakt. O! Jeszcze są tutaj tancerze ostrzy, także jeszcze nieco doświadczenia. Plus sto trzynaście teraz many. Mamy wiele. Horda wampirów. Tu jeszcze możemy sobie zgarnąć wiatrak. Plus trzy kryształy. Zobaczmy tutaj, gdzie jest ten zielony.
Idziemy w tamtym raczej kierunku, nie możemy pozwolić, żeby on sobie tak bezpańsko biegał po naszych ziemiach. Jak widzicie, tutaj robi taki manewr, żeby przejść nas ym, dookoła. Tutaj nam jakąś kopalnię wziął, kryształy, ale to zaraz na spokojnie odbijemy, tylko do niego dojdziemy. On tu raczej będzie próbował nam przejąć kopalnię. Nawet gd-, nawet gdyby teraz ruszył na zamek, to na spokojnie. Możemy ten zamek zaopatrzyć, jest już po, po pierwszym, że tak powiem. Okej, zamek jest już zaopatrzony, także idziemy prosto teraz na zamek. Spróbujemy go zgarnąć i od razu ruszamy, tak jak droga nam pokazuje. Idziemy na kolejnego zielonego. Wróg został pokonany, trzy sukubusy poszły już na marne, zostały jeszcze dwa. I czekamy, może uda nam się z tymi smokami w końcu. Czekajcie, czekajcie, czy tu jakiś surowiec był? No jasne, że ja tego nie zauważyłem. Centralnie pod zamkiem. <laughs> No nic. Dobra, i co tam chyba dziesięć potrzeba? Tak, dziesięć siarki, także jeszcze jeden dzień musimy zaczekać. Brak miejsca, no okej. Jak taki brak miejsca, zaraz miejsce się zawsze znajdzie. Dwa. O, tyk i tyk. I sukubusy robimy wek. Proszę bardzo, czekamy ten jeden dzień w zamku, naładujemy się troszeczkę, odpoczniemy, dziesięć już siarki jest, także ołtarz smoków. dwadzieścia, dziesięć, oj, tutaj nam nie będzie starczeć, raczej zielony smok. Dobra, i zrobimy taki manewr. Wiem, że tu trzeba działać szybko i będę, być może będę mieć problemy później, e, z komputerem. Dobra, i dzień pierwszy. Po prostu chciałem uzupełnić sobie wojsko, żeby mieć już taką, wiecie, pewność. Wolę już walczyć czymś niż niczym. Mm, Okej, także zrobimy taki manewr, że tych nie chcemy tutaj tracić. Także zakupimy sobie całe dostępne, y, wojsko, jakie tu jest. Zobaczę, co tutaj brama N tu pięć... Altana, przepraszam, drzewców. Ja zawsze tak mylę te nazwy. No nic, dobra. Musimy walczyć tym wojskiem, co ma-, y, co mam po prostu. No i tutaj zamienię za dwóch. No i idziemy tutaj wzdłuż tej drogi. Dokładnie tutaj. O Jezu, jeszcze... No już dobra, nieważne. Poszedł drugą stroną. No niech... Byle już szedł. Byle już szedł. I wyszedł jakiś zielony. A któż to taki? No, wojska prawie nic nie ma, także na spokojnie możemy tutaj atakować. Dobra, dajemy czas. Mam cichą nadzieję, że ucieknie. Tutaj mamy fort na wzgórzu, także sobie zaraz ulepszymy to, co mamy.
Smoki i enty. Zaraz tutaj musimy go ścignąć, żeby nam się tutaj nigdzie nie panoszył i się nie wynurzył. A będzie problem, bo nie wiem gdzie on poszedł, ale znając życie... A, jest jednak tutaj, czyli na spokojnie zaraz musimy to ogarnąć. Tutaj mamy wojskowy posterunek Sylwan, ale na spokojnie, to sobie na razie ominę. O, morale plus jeden się mu przyda. Ten poszedł chyba do góry, mam nadzieję, że poszedł do góry, żebym nie musiał go ścigać. Oby nie na dół. No i mamy kolejny zamek, proszę państwa. Czy zielony uciekł do zamku, czy tylko to była jakaś tajna jego przykrywka? Zrobimy sobie wolną walkę, żebyście mogli zobaczyć tutaj, jak się walczy o zamek Sylwan. Jeszcze kto jeszcze nie widział oczywiście, bo nie wiadomo kto tu ogląda. Chyba nawet nie walczyliśmy jeszcze o zamek w kampanii, także no jakaś taki pierwszy raz w końcu musi być. Dobra, także od razu taka pierwsza faza taktyczna to przerzucić druidów i łowczych na jedną stronę, żeby tutaj kolcami nie rzucili w nas. Dlatego chcemy wystawić, czemu nie? Dobra, oczywiście tak jest, w wieżę tutaj cały czas musi być naparzanie. Niech walą w te rusałki, nawet mogą mi je wybić w cholerę. Ważne, że nie w, w jednostki strzelające. Czy tutaj? Tak, trzydzieści dziewięć ma strzelających, także trzeba... Ym, nie no, podchodzimy, podchodzimy. Komputer zaraz też będzie oczywiście podchodził. Nie będzie chyba stał. No, tylko jeden niestety. Dobra, z smokiem też się gdzieś tam cofniemy, po prostu musimy zrobić taką, taki miszmasz, żeby tu się nic, wiecie, nam nie działo z jakimiś kolcami czy czymkolwiek. Dobra, wielki łowczy trzydzieści. Czy uda nam się zabić wszystkich? czternaście i dwanaście, ale przynajmniej został osłabiony i to dość mocno. Dobra, jednorożca też tutaj zrobimy mały rykoszet. Rykoszet, co ja już gadam. dwieście siedemdziesiąt dwa, zobaczmy jak kolce tu wyglądają. Tych zabiję dwóch, a z tym, czyli dziesięciu, czyli dwóch zostanie, a błyskawicą zniszczę wszystkich, zwykłym strzałem zniszczę wszystkich. Dobra, to zrobimy tak, że zwykłym strzałem pierw zniszczymy, a później będziemy jakoś tam się martwić, bo mana jest nam też potrzebna. Tutaj starożytna strzała osiemdziesiąt osiem, przy zwykłym zabiciu sto cztery, sześćdziesiąt sześć. Dobra, myślę, że chyba pięć tych tutaj, bo oni mają teraz ruch. O, ten już wychodzi tutaj z zamku. O, ze szczęściem balista. Pięknie. To jest właśnie śmieszne, jak oni zawsze tą strzałą, bohaterowie to zawsze tak tą ręką bujają. Śmiesznie to wygląda. pięć osiemnaście z kontratakiem, ale myślę, że tutaj uda nam się, z-, no właśnie, <laughs> uda nam się wygrać ten pojedynek.
Teraz w kogo? O, cały czas w rusałkę. Aj, kurde, myślałem, że chociaż jedna zostanie, to jeszcze uda. Teraz będą pewnie w jednostki strzelające. O, tak, tak jak przewidziałem to. trzy, pięć, trzydzieści siedem. Rusałki mają teraz ruch, także w trzydzieści siedem rusałek. Jeszcze za szczęściem. I strzała ochrony padła. trzy do pięciu z kontratakiem. Jeszcze będzie... Nie, Ent jeszcze tutaj nie ma ruchu. Myślę, że tych smoków mi tak szybko nie załatwią. Jeszcze... Jeszcze trzech. No i jeszcze zwykłym strzałem, czemu nie? Udało się tutaj wygrać sto siedemdziesiąt dwa i wygrywamy batalię. Zamek odbity. Małe straty. Zobaczmy, co w zamku się kryje. No, nawet całkiem okej. Ogród jednorożców. Zobaczmy, coś jest do wykupienia. Niestety nic, ale zakupimy sobie oczywiście wojsko. Poczekamy tylko na dzień pierwszy. A i wyszedł tu jeden. Trzeba zaraz ruszać. Jeszcze może coś uda się ulepszyć. Nie wiem, Gildia Magów, może jakieś nowe czary dostaniemy. Zobaczmy w ogóle. Nie, w sumie te same. Zobaczę tylko, czy to jest jakiś mocniejszy. A jednak to jest Gilraen. Także myślę, że czas chyba na atak. Tylko nie wiem, którędy on pójdzie, ale oby nie dołem. Oby się cofnął, albo nie wiem, dołem. Jest, dobra, idzie tą stroną. Czyli jest ok. Mam nadzieję, że się uda go zwyciężyć. Dobra, szybki, szybka rekrutacja tutaj wojska. I ruszamy na Gilraena. Mam nadzieję, że uda nam się dojść do niego jakoś w dobrym tempie. Nawet nam może odbić zamek. Może nam śmiało odbić ten zamek. Tam na dole. I tak i tak by się odbił. A jednak się przyłączyły do niego. No nic, robimy, jest wolna walka, mam nadzieję. Sobie zaraz zapiszę jeszcze tylko. Dobra, szybka walka jest. Zapisujemy stan gry. Podbój jeden. Tym razem zapisano stan gry i walczymy z Gilraenem. Wybaczcie za to krótkie małe cięcie, ponieważ nawet po tonacji mojego głosu możecie zauważyć, że coś się stało. A co się stało? Słuchajcie, trzy walki, mam nawet dwie nagrane, już trzeciej już nie nagrywałem. Dwie nagrałem, mimo że wojsko jest jakie, takie jakie jest. Uwierzcie mi, że do, do pewnego momentu niby jest jakaś ta wygrana, ale później już jest aż klęska, także No, trzeba coś wymyślić, nie wiem, gdzieś tutaj zacząć uciekać w jakąś stronę, żeby dostać się do naszego głównego zamku i przejść gdzieś w tamtym kierunku, gdzie jest jego kolejny zamek. Tutaj mamy kostuchy, mamy ich aż wiele, także lepiej tutaj uderzyć w kostuchy niż uderzyć teraz na Gilraena. O, jeszcze jest wolna walka, bo walczyłem, prze-, ym, znaczy było, jest to nagrane cały czas, ale oczywiście będzie ym, na cięciu, no bo trochę, no nie wychodziło po prostu. A nie chciałem też tracić wojska. Dobra, wystawiamy tutaj całe nasze wojsko, mamy teraz dwadzieścia dziewięć kostuch. Mam nadzieję, że się uda to tam wygrać jakoś bezstratnie. Tutaj dajemy oczywiście czas, nie będziemy podchodzić, poczekamy, aż sobie kostucha sama podejdzie. Dobra, tutaj mamy jeden z błyskawicą, dwie, także uderzamy z błyskawicą. Dwie kostuchy. Teraz jeszcze jedna i mam nadzieję, że tu będzie szczęście. Jest i szczęście. Tylko przy jednym strzale, ale zawsze. Tutaj mamy dwie, możemy zawsze go jeszcze osłabić. Także osłabiamy tą kostuchę, ją w zasadzie. Dw-, ale będzie kontra, także no nie fajnie. Tutaj również będzie kontra, ale tutaj może być kontra, ponieważ będzie zaplątana ta kostucha. Tutaj dajemy czas, bo i tak, i tak nic nie zrobimy. trzy do sześciu i teraz naparzamy po prostu. Mm, jeden, ale oczywiście chcemy tutaj błyskawicę, także szybki atak błyskawicą. Teraz nawet ciężko będzie mi oszacować, ile odcinek będzie trwał, ponieważ no był tutaj, były te mm, ataki po prostu na tego Gilraena i jakoś no nie wychodziło za dobrze. Także nie wiem, ile odcinek będzie naprawdę trwał. Jeżeli będzie trwał gdzieś piętnaście minut, to nie wiem, to fajnie, dwadzieścia, naprawdę nie wiem. Na chwilę obecną jest czterdzieści trzy minuty nagrania, także trochę będę musiał tutaj mm, pociąć ten film. <laughs> Okej, jeden do wiedzy, idziemy dalej, kontynuujemy tutaj po drodze, tutaj zaliczymy sobie obserwatorium Redwood. Ciekawe, na który zamek idzie, jeżeli na ten, co przed chwilą przejąłem, to nawet mo- może być. Nawet może być, tam wojska za wiele nie ma, a jeżeli jakieś jest, no to oczywiście tam uda się, mam nadzieję, że się uda to zdobyć. Tutaj mamy jakąś zapomnianą zbroję bohatera, plus dwa do wszystkich statystyk, ale tutaj sfora archaniołów, także no ra- raczej nie, że tak powiem. Idziemy tutaj w tę stronę, plus jeden do ataku. Tutaj sobie możemy jeszcze coś zgarnąć chyba, ale nie mamy właśnie miejsca. Dobra, nie, jeszcze nie ten zamek wybrałem.
A się zdenerwowałem, że kurde, no niby widziałem wygraną, a jednak nie było tej wygranej. Dobra, tutaj nie mamy nikogo do budowy, także, znaczy do rekrutacji. Budować to można budynki, a nie jednostki. Znaczy rekrutuj, rekrutujemy jednostki. Gilraen chyba coś się zapuścił i teraz się nieco chyba pogubił, tak mi się wydaje. Dobra, jeszcze kolejne obserwatorium. Jest i zamek. Jakiejś tam specjalnej armii nie ma, także ruszamy. Gilraen, mam nadzieję, że będzie tutaj tak. Jest, idzie nam... Idzie za nami cały czas. Mam nadzieję, że go w tak, takiego przysłowiowego, przysłowiowego ciula tutaj robimy. W zamku nic nie ma, a jeszcze jak zdążymy przed dniem pierwszym, to będzie walka o wszystko albo o nic. Bo Gilraen, jak sami no słyszeliście już wcześniej mówiłem, no... Nie, czekaj, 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 o. <laughs> Chcę tutaj wolną walkę, bo ho horda chłopów to jakoś, jakoś mnie, nie wiem, żebym jeszcze na wolnej walczył. Dobra, a jednak dwadzieścia pięć rusałek. <laughs> Cel zrealizowany. Jaki to cel? Przekroć granice, zajmij wszystkie miasta elfów, pokonaj Gilraena i zniszcz źródła magii druidów. Czyli zanim przejdziemy do zniszczenia magii druidów, musimy Gilraena zwyciężyć. No, jak widzicie, wojsko jest, czekamy na dzień pierwszy. Mam nadzieję, że Gilraen nie zrobi nam psikusa i nie wejdzie nam centralnie do zamku. Ale my, oczywiście my będziemy w tym zamku, będziemy sobie tutaj na niego czekać, oczywiście, bo on tutaj do nas przyjdzie. Czemu nie? I mam nadzieję, że jeszcze dzień pierwszy uda nam się zaliczyć. Czy się uda, czy się uda, czy się... Jest i udało nam się, także nawet będziemy się tutaj bronić w zamku. Jeszcze ma pewnie zamek wybudowany, no a jak? Ale teraz przynajmniej mamy większe pole do manewru. Wykupione zostało całe wojsko, mamy tego wojska oczywiście teraz już więcej. I jest szybka walka włączona, jednak porażka. Ale powtarza, powtarzamy tą walkę. Teraz to jest wszy- o wszystko albo o nic. Oj, według symulacji walka jest przegrana i nawet mu tam pozabijałem nawet prawie że nic. osiemdziesiąt pięć? Aha, to moje. Dobra, walczymy. Nie, to jego to były. Skąd on miał te enty? Przecież wcześniej ich nie miał, chyba że ich nie wystawiał. Co? Skąd on ma to wojsko? Przecież mu się co namnożyło? sto siedemnaście tamtych. On ma podobne wojsko centralnie do mojego. Ale jestem w zamku. Pewnie komputer na symulacji wy-, wyłaził z zamku i to właśnie było powodem mojej przegranej.
Dobra, no nic, musimy sobie jakoś poradzić. Teraz pokażę po prostu w końcu jakąś taką, taka walka. No jak widzicie, no tutaj widzę wygraną, a nie tutaj. Ale wszystko może się zdarzyć. Dobra, smok już tutaj powoli podlatuje. dwieście czternaście rusałek. No nic, nic, musimy jakoś tutaj zawalczyć. Błyskawica trzysta dziewięć zwykłym atakiem, dwieście trzydzieści osiem na trzysta. Nic, musimy jakoś tak zaatakować, żeby tutaj... Nie no, ci mają ruch, także tych to tam jest szczęście, na szczęście. <laughs> trzydzieści sześć. Ładny atak. Teraz tutaj dwadzieścia dziewięć czterdzieści cztery, oczywiście niszczymy. No i Gilraen został pokonany. To ten moment miałem już nagrać w kolejnym odcinku, ale nagrywam w tym, ponieważ uciął mi się moment walki, której ta walka normalnie była jedna z takich fajniejszych, bo komputer wyliczył mi, że przegrałem, a ja tą walkę wygrałem, proszę bardzo, pokonaj Gilraena i go pokonałem. Jestem dosłownie, no dosłownie przed chwilą podczas montowania filmu, no wyszedł taki bubel i teraz nagrywam jakby dodatkowy, także idziemy i kontynuujemy tutaj zniszcz źródła magii druidów. Także idziemy niszczyć to. Oczywiście przeżyłem wszystko, no, jak mówię, ktoś by nie chciał mi wierzyć, nie wiem, mogę zrobić zdjęcie czy coś takiego, jakiś screenshotcik, ale dobra, już nieważne, już przechodzimy, bo, bo już przechodzimy tutaj do samego centrum, jak tutaj wspomniano, zniszcz źródła magii druidów, czyli idziemy do, wprost do samego źródła, czyli na centrum mapy. Piekielny ogień się za nami tutaj wije. Mam nadzieję, że tam nie będę musiał jakoś specjalnie walczyć czy coś, bo się nie zaopatrzyłem w wojsko. Ale idziemy, idziemy. Może uda się już. Enty. O, udało się, dwadzieścia sześć entów. I wchodzimy na terytorium.
Drodzy druidzi, czas na sianokosy.
No, na szczęście <laughs> po jednym, jednym druidzie jeden end. Także spokojnie. Dobra. Dajmy czas. Smokiem w sumie już możemy pruć, to tam bez różnicy. Dobrze, jakoś się specjalnie nie musimy zaopatrzać tutaj w tą walkę. Dobra, tutaj jednego sobie zestrzelimy. Strzała ochrony. Pięknie. Dobra, ty powiedzmy tutaj w tego. Twojego brata bliźniaka. No akurat tam, gdzie chronił smok, musiał uderzyć. Oj, czasami ta gra mnie zaskakuje.
No i cyk, i udało się. Zobaczmy. dwa i dwa, jeden, cztery.
Nareszcie. Droga do Tiru jest czysta. Cóż za ironia losu, że musiałem zabić tak wielu po to, by uratować świat.
No i misja ukończona, mimo tego, że walka, która fajna była, taka kluczowa, ta ostatnia walka, która mi się nagrała tylko w kawałku, no... Uwierzcie mi na, na słowo, no musicie mi uwierzyć, bo ewentualnie co wam mogę pokazać to tylko małe, nie wiem, zdjęcia, albo mogę nawet nie nagrać wideo, ale to już chyba mniejsza z tym. Chciałem nawet ten odcinek, znaczy ten tutaj skrawek, że idę do tego epicentrum, znaczy centrum w zasadzie, do źródła magii druidów, chciałem to nagrać w kolejnym odcinku. No ale sami widzicie, no trwało to niespełna pięć minut, takie przysłowiowe pięć minut, dokładnie to tam trzy cztery minutki. Także macie wszystko w jednym teraz odcinku, znaczy no nie wszystko, no macie podzielony na part, ale to będzie part drugi z dwóch, także nie musicie nigdzie nic szukać. Także zapraszam już do kolejnych misji, a z tej misji już się żegnamy i na razie, trzymajcie się, cześć!